Witamy Was wszystkich na naszym kanale.
Ostatni test w tym aparacie, bo już tam powoli pada.
Tak, tak.
Jedna kreska została z trzech możliwych.
Nie, nie Czech, tylko Polski.
<laughs> No. Co my tutaj mamy? Dzisiaj mamy moc.
F P trzy.
O dziwo. Co ciężko dorwać na naszym polskim rynku. Udało mi się takie petardy zakupić. Bardzo drogo dałem, nie powiem, że nie. Eee, no i co? F P trzy Blue. Certyfikat mamy, kategorię P jeden, czyli emiter dźwięku. siedem gram na sztukę, sto czterdzieści na paczkę. Ekskluzywnie brzmi. Universe Fireworks, producent jak i importer. Ekskluzywnie brzmi. Instrukcji obsługi... Ej, nie ma w języku polskim. Jest w angielskim i jest w niemieckim, ale patrz. Myślałem, że jest od spodu albo w środku. Nie ma. Tu jest attention very loud.
Nie ma. Ach, nie ma. Dobra.
Petardy niebieskie w środku. Zobaczymy, czy to będzie szaleć.
Podobne do rekina.
No, wyglądało tak.
Podobne do rekina.
Takie coś. sto dwadzieścia rzekomo decybeli. No zobaczymy, czy będzie więcej, czy mniej.
Zobacz.
Achtungi. O. Jak to wygląda? Zobaczcie to, jaki gruby ląd. Niczym w tych cukierkach od Dextrina.
Ja mówię.
Plastikowa zatyczka, F P trzy Blue, petarda, N E C siedem gram. Testujemy. Odpalimy w prawidłowy sposób. No coś tam jest, coś tam szeleści.
Zaraz zobaczymy, moi drodzy. Cena naprawdę dość spora, no ale Maciek robi wszystko, żebyśmy mieli nowości. No i uciekaj. Ma to flarę? Ma to cokolwiek? Co to ma? Niebieski. O mamusiu. Ja wiem! Uuu, uuu.
<laughs> No, takie uuu. <laughs> Ale tytan ładny miało. <laughs> Uuu, ale zapach.
Daj mi ty spokój z takim zapachem. Uuu. Zobaczymy, co nam pokaże flarę.
Ja to wiem, żebyś chciał więcej i więcej, ale... <laughs> No. Jaka flara elegancka. <laughs> Kurde, jaki salut. Ale w suszy tego nie odpalać. Ty, jakie dziursko!
No ładnie wykosiło.
Ja mam rozmiar buta czterdzieści trzy. No.
Czyli zamiast kosiarki może być.
No, kilka petard se wsadzasz i... <laughs> Tylko nie wiem, co by wyszło taniej, czy paliwo i kosiarka, czy petardy i zapalniczka.
Myślę, że paliwo.
<laughs>
Myślę, że paliwo tylko.
Mamy nadzieję, że tam nie poleci. <laughs> No tam, ten.
Tam nie poleci.
No już tam poszedłem. Raz. <laughs> Dawaj. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O. <laughs> No ty, dobre. No. <laughs> Takie ekskluzywne bym rzekł jednak. <laughs> Ciepłe.
No garnek się zrobił ciepły.
No.
Ja nawet rzekłbym, że gorący. Rzekłbym, że gorący.
Dobra, postaw to. Po co? A dziurę jeszcze zrobiło.
Tak, no okej.
Mhm.
To chyba na tyle.
Jeszcze jedną sobie odpalimy.
Jeszcze jedną?
A.
Naprawdę?
No.
W garku?
Nie. Nie będziesz mieć garnka.
Mam jeszcze jedną.
No. Dobra, sobie odpalimy i sobie... Nie no, pięć metrów zachowam chociaż, nie trzy. <laughs> No bo nie chcę salutem dostać w oko. Czy tam włosy spalić. Ląd elegancki. Tylko trochę szybko się pali.
No powiem tak.
Ej, da, bardzo dobre są.
Powiem tak, moi drodzy, w dłoni, w dłoni mnie nie radzę trzymać, rzucać pod nogi, bo to już naprawdę śmierć.
To już jest moc, siła, no.
No jest.
To jest kill!
Zresztą każda pirotechnika jest niebezpieczna, każdą można zrobić, zrobić krzywdę, ale to, to już naprawdę widzicie, ma, ma, ma tak.
No tak, ale tym to... To już dużo mocniej możemy <laughs> zrobić krzywdę i to do końca życia.
Także nie, nie, nie uważajcie, jeśli ktoś, jeśli ktoś by gdzieś by to kupił i chciał odpalać, ostrożnie, ostrożnie, jeszcze raz ostrożnie.
Tak, z głową.
Zalecamy, za, tak, z głową.
Stosować się do instrukcji obsługi tak jak my.
I tak, z rozsądkiem przede wszystkim. My się z wami żegnamy.
No.
Wy nas napiszcie w komentarzu, czy wam się podaja, podobają te petardy, czy nie. Co o nich sądzicie. Do następnych odcinków, moi drodzy, i ostrożnie odpalać pirotechnikę.
Bywajcie zdrów, byczki. Cześć.